W tym odcinku znajdziesz najciekawsze owoce, zaczynając od litery A, a kończąc na literze C.
Acerola, wiśnia barbadoska. Acerola wygląda jak mała, czerwona wiśnia, jest błyszcząca i okrągła. Jest bardzo bogata w witaminę C. Rośnie na niskich drzewkach w ciepłych krajach Ameryki Środkowej i Południowej. Agerest. Agerest to mały, okrągły owoc, który może być zielony, czerwony albo żółty. Ma cienką skórkę i jest pokryty delikatnymi włoskami. W środku jest soczysty i kwaśny. Agerest rośnie na krzewach, najczęściej w ogrodach i sadach. Lubi miejsca słoneczne lub lekko zacienione, a jego owoce pojawiają się latem, są kwaśne lub słodko-kwaśne i mają zieloną, żółtą albo czerwoną skórkę pokrytą delikatnymi włoskami. Aki. Aki to egzotyczny owoc z Jamajki. Kiedy dojrzewa, sam się otwiera i pokazuje trzy jasne kawałki owocu z czarnymi pestkami. Ale uwaga, je się tylko te jasne części. Rośnie na drzewie w ciepłym, tropikalnym klimacie. Ten owoc znajduje się na krzewach w ogrodach i sadach, najczęściej w Europie i Azji. Amalaki, agerest indyjski. Amalaki wygląda trochę jak zielony agerest, ale jest twardszy i bardziej błyszczący. Jest bardzo zdrowy i kwaśny w smaku. Rośnie na drzewach w Indiach i innych ciepłych miejscach Azji. Ananas. Ananas ma twardą, kolczastą skórkę i zielony czubek z liści. W środku kryje się słodki, żółty miąższ. Rośnie nie na drzewie, tylko na ziemi jak duży kwiat. Pochodzi z Ameryki Południowej, ale dziś rośnie w wielu tropikalnych krajach. Arbuz. Arbuz to duży, okrągły lub owalny owoc z zieloną skórką i czerwonym, soczystym miąższem w środku. Czasem ma pestki, a czasem nie. Uwielbia ciepło i rośnie w gorących krajach, np. w Afryce, Azji i południowej Europie. Atemoja. Atemoja to mieszanka dwóch owoców, cherimoi i grawioli. Ma zieloną, grudkowatą skórkę i biały, słodki miąższ w środku. Rośnie na drzewach w ciepłych krajach, takich jak Izrael, Brazylia czy Tajlandia.
Awokado. Awokado ma zieloną lub ciemnofioletową skórkę i dużą pestkę w środku. Jego miąższ jest kremowy i miękki. Rośnie na drzewach w ciepłych krajach, takich jak Meksyk czy Peru. Nie jest słodkie, ale bardzo zdrowe. Ałycza, śliwa wiśniowa. Ałycza to mały owoc podobny do śliwki, może być żółta, czerwona albo fioletowa. W środku ma pestkę i soczysty miąższ. Rośnie na krzewach lub małych drzewkach w Europie i Azji. Banany. Banany to długie, żółte owoce o miękkim i słodkim wnętrzu. Rosną na wysokich roślinach, które wyglądają jak drzewa. Banany dojrzewają w ciepłych krajach, takich jak Ekwador, Brazylia czy Filipiny. Są świetne jako przekąska, można je jeść same albo dodać do naleśników i deserów. Bael. Bael to owoc o twardej, żółtozielonej skórce i pomarańczowym miąższu w środku. Ma słodki, lekko korzenny zapach. Rośnie na drzewie w Indiach i innych częściach południowej Azji. Używa się go często do robienia soków i napojów, szczególnie w upalne dni. Borówka amerykańska. Borówka amerykańska to mała, okrągła jagoda w kolorze granatowym. Jest słodka, soczysta i bardzo zdrowa, pełna witamin. Rośnie na krzakach, które mogą być wyższe niż człowiek. Można ją zrywać w ogrodach i na plantacjach. Borówki są pyszne w owsiance, naleśnikach i ciastach. Borówka brusznica. Borówka brusznica to małe, czerwone kuleczki, które rosną w gronach na niskich krzaczkach w lesie. Są lekko kwaśne, ale po ugotowaniu świetnie smakują w dżemach i sosach, zwłaszcza do obiadu. Rosną dziko w Europie i Azji, szczególnie na terenach leśnych. Borówka czarna, jagoda. Borówka czarna, czyli jagoda, to mały, granatowy owoc z ciemnym sokiem, który farbuje usta na fioletowo. Rośnie w lesie, na niskich krzaczkach. Jest słodka, pyszna i bardzo zdrowa. Jagody najlepiej smakują prosto z krzaka, a także w pierogach i naleśnikach.
Brzoskwinia. Brzoskwinia to okrągły owoc z miękką, puszystą skórką w kolorze żółto-czerwonym. W środku kryje się słodki, soczysty miąższ i twarda pestka. Rośnie na drzewach w ciepłych krajach, takich jak Grecja, Hiszpania i Włochy. To idealny owoc na lato. Chlebowiec, owoc chlebowca, jackfruit. Chlebowiec to ogromny, zielony owoc pokryty kolcami, wygląda jak wielki jeż. W środku ma żółty miąższ, który pachnie słodko i przypomina smak banana albo ananasa. Rośnie na drzewach w ciepłych krajach Azji, takich jak Indie czy Indonezja. Jest tak duży, że może ważyć nawet ponad 30 kg. Niektórzy nazywają go owocem dla głodnych, bo można się nim naprawdę najeść. Cytryna. Cytryna to żółty owoc o owalnym kształcie i gładkiej skórce. W środku ma kwaśny sok i pestki. Rośnie na drzewie w ciepłych krajach, takich jak Włochy, Hiszpania czy Grecja. Cytryna świetnie nadaje się do herbaty, lemoniady i wypieków. Choć kwaśna, jest bardzo zdrowa, zawiera dużo witaminy C. Czarny bez, owoce czarnego bzu. Owoce czarnego bzu to małe, ciemnofioletowe kuleczki, które rosną w dużych kiściach. Wyglądają trochę jak miniaturowe winogrona. Rośnie na krzewach w ogrodach, parkach i na skrajach lasów w Europie i Azji. Te owoce są kwaśne i nie je się ich na surowo. Ale po ugotowaniu można z nich robić syropy, dżemy i soki bardzo zdrowe, zwłaszcza na przeziębienie. Czereśnia. Czereśnie to małe, błyszczące owoce o czerwonej lub bordowej skórce. W środku mają soczysty, słodki miąższ i twardą pestkę. Rośnie na drzewie, które kwitnie wiosną pięknymi, białymi kwiatkami. Czereśnie uwielbiają słońce i rosną w sadach i ogrodach w wielu krajach, szczególnie w Europie. Można je jeść prosto z drzewa. Czerwona porzeczka. Czerwona porzeczka to małe, błyszczące kuleczki, które rosną w długich gronach. Są czerwone, przezroczyste i lekko kwaśne. Rośnie na krzaku w ogrodach i na działkach, najczęściej w Europie. Można z niej robić pyszne soki, dżemy albo galaretki. A najlepsza jest zjadana prosto z krzaka.
Czerwony banan. Czerwony banan wygląda jak zwykły banan, ale ma czerwoną lub bordową skórkę. W środku jest kremowy, trochę różowy i bardzo słodki. Smakuje jak połączenie banana z maliną. Rośnie w ciepłych krajach, np. w Indiach, Meksyku i Ekwadorze. Jest mniejszy i grubszy niż zwykły banan, ale bardzo zdrowy i pyszny.
Zachęcam do zapamiętania, a jeśli lubisz filmy, daj kciuk w górę. Im więcej polubień, tym więcej dzieci zobaczy ten film.